Witam, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Gai. Mam tutaj biustonosz Sonia w rozmiarze siedemdziesiąt pięć C, myślę, że w ciekawym kolorze jeans. Jeżeli chodzi o kolorystykę, również są tutaj klasyczne kolory, takie jak czerń, biel czy beż. Zobaczmy, jak się prezentuje. Mamy tutaj półusztywnianą miseczkę. Góra miseczki jest lekko przeźroczysta. W modelu tym mamy fiszbiny, z tym, że fiszbiny są jedynie na łukach miseczek. Nie ma tutaj fiszbin bocznych. Ramiączka w tym modelu są nieodpinane, a regulację mamy z tyłu. Zarówno szerokość ramiączek, jak i zapięcie jest uzależnione od rozmiaru biustonosza. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Miseczka. Miseczka ma bardzo ładny kształt. Ten biustonosz świetnie zbiera piersi. I zapięcie. Tutaj mamy trzy stopnie regulacji na obwodzie i dwa rzędy haftek. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak ten kolor będzie Wam pasował, zapraszam na zakupy do modnego sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie możecie zamówić ten biustonosz. Pamiętajcie również, że u nas zamówienia możecie składać telefonicznie. Zapraszam!